Cześć, witam ponownie. W dalszym ciągu jesteśmy w etapie przedświątecznym, czyli mamy grudzień, czyli jest zimno i nie chce się wychodzić z domu, ale trzeba. Ale z racji tego, że pewnie mamy <laughs> wieczór, bo zawsze nasze filmiki wstawiamy wieczorem, nie wiem dlaczego, Radek dlaczego? <laughs> Nie odpowie mi. Okej, będzie udawał, że go tu nie ma. Jako że wstawiam nasze filmiki wieczorem, powiedzmy, że jest wieczór i e, że chcemy zrobić coś kreatywnego. I zrobimy kreatywnie szyszkę, przedświąteczną szyszkę, e, z której będziecie mogli sobie zrobić jakiś wieniec albo taką na przykład kompozycję z naszym kwiatkiem z poprzedniego filmiku. Zresztą kompozycja <laughs> już była widoczna wcześniej. Ok, będziemy robić taką szyszkę. Szyszka nie jest trudna, jeżeli widziało się już jeden z filmików, mianowicie filmik z różą, metodą cukierkową, bo metodą cukierkową dokładnie będziemy robić szyszkę. I potrzebujemy taki dosyć gruby kawałek brązowej krepiny i dosyć długi. Taki sobie mamy kawałeczek. I oczywiście tradycyjnie rozciągamy go. I teraz tak, ym, róże, w przypadku róży robiliśmy takie małe zagięcia, natomiast w przypadku szyszki będziemy robić je duże, więc jak ktoś ma duże palce, to fajnie. Ja nie mam, więc będę sobie musiała jakoś pomagać. Zaciągamy sobie tutaj tak pierwszy róg, przykładamy drugim kciukiem i jak cukierek dajemy do tyłu. I teraz zostaje nam tutaj coś takiego, więc tutaj przykładamy kciuk, dajemy go do dołu, znowu przykładamy i do tyłu. I wychodzi nam taki splot cukierkowy, tak bym go nazwała. Coś takiego. I za każdym razem to, co nam tutaj zostaje, zakładamy i dajemy do tyłu. I jeszcze raz zakładamy, przytrzymujemy kciukiem i dajemy do tyłu. I im większe będą te, jak to nazwiemy, taka fala, powiedzmy, tym lepiej. Chyba że to mają być małe szyszeczki, no to wtedy musi to być malutkie. Ale my robimy duże szyszki. I tak sobie.
Przez całą długość. I tutaj tą końcówkę sobie możemy odciąć. I teraz tak, y, róże robiliśmy w ten sposób, natomiast szyszkę, żeby zrobić szyszkę, musimy to odwrócić, tak jakby robić od lewej strony. I tutaj początek robimy tak ciasno, natomiast później będziemy sobie schodzić w dół i będziemy marszczyć. Dlatego potrzebujemy tutaj takiej długiej tej bibuły, żeby nam to się później w razie czego nie wypadło. O. Tak sobie jedziemy w dół. Oczywiście ta szyszka nie musi być taka rozgałęziona, mnie się akurat taka podoba, ale pokażę Wam na dwa rodzaje. Tutaj wychodzi nam taka krótka szyszka, o, coś takiego. I ona jest taka dosyć szeroka. No, jest nawet dosyć podobna do tych. Tylko jest taka troszeczkę bardziej yy, hmm, rozgałęziona. Natomiast możemy to jeszcze zrobić troszeczkę inaczej. Czyli nie marszczyć tego tak bardzo mocno i sobie po prostu schodzić w dół. I wtedy ta szyszeczka będzie taka bardziej zbita i dłuższa. Zapewne mój tata wiedziałby, jakie szyszki rosną na jakich drzewach. Ja akurat tego nie wiem. Pozdrowienia dla taty. O. I ja sobie zostawię taką, bo taka mi akurat tutaj pasuje. Tu mamy taką szyszkę. I oczywiście tradycyjnie potrzebujemy drucik zero przecinek osiem i zawiązujemy. I teraz tak, ja chcę, żeby w mojej kompozycji było trochę zieleni, więc ja jej dodam jeszcze takie igiełki. I igiełki będziemy robić tak samo, jak w poprzednim filmiku z Gwiazdą Betlejemską robiliśmy środek. Tylko że będziemy robić w kolorze zielonym, czyli rozciągamy kawałek bibuły, składamy na pół i na pół i tniemy. Znowu. Takie, im dłuższe, tym fajniej. I znowu zawijamy.
One mogą się tak lekko odwijać, to nawet będzie wyglądać tak bardziej naturalnie. Nie muszą być tak bardzo mocno zbite. Będzie, będą wyglądały wtedy na bardziej potargane. Takie. No i sobie dodajemy tutaj poniżej, gdzie się nam kończy. <clears throat> Coś takiego. No i teraz znowu bierzemy drucik i mocno zawijamy. I coś takiego nam powstaje. Oczywiście to jest tu tutaj dużo za duże, więc wycinamy sobie na skos. Tutaj z jednej i z drugiej strony. Nie polecam obcinania takiego prosto, bo będzie Wam wtedy ciężej zrobić łodyżkę. Więc mamy coś takiego. I teraz możecie zrobić albo brązową łodyżkę, jeżeli to będzie do bukietu. Ja sobie robię zieloną, bo tutaj dodaję znowu do tej kompozycji. I tniemy taki troszeczkę szerszy pasek z zielonej bibuły. W zależności od tego, czy chcemy mieć długą łodyżkę, czy krótką, dłuższy albo krótszy. Ja potrzebuję króciutką. I musimy zakryć tutaj e, drucik. Więc ciasno bardzo zawijamy i schodzimy w dół, i w dół. Tutaj w miejscu, gdzie nam się kończy, jest ten nasz skosik taki. Zawijamy mocniej i tradycyjnie w dół, w dół, w dół. I takie szyszki można spokojnie wykorzystać też do zrobienia jakiegoś wieńca, takiego na Boże Narodzenie na stół, albo do wykorzystania do jakichś ozdóbek, powieszenia na choinkę. Ja sobie dodam tutaj. Też już trochę mi się miejsce tutaj kończy, ale to nic, jeszcze tutaj się jedno znajdzie. Trochę będzie wystawać. Tak wygląda już moja skończona kompozycja. Do takiej kompozycji można sobie dokleić jeszcze jakieś kawałki suszonej cytryny albo pomarańczy, trochę e, jakiegoś cynamonu i będzie to wyglądać na pewno bardziej świątecznie. Więc na razie tyle z mojej strony i do zobaczenia znowu. Trzymajcie się ciepło, pa!